Gitara i wszystko.
Siemaneczko, z tej strony Młody Jankiel, Górny Sopot pozdrawia. Dzięki Duda za nominację. To moja pierdolona gorąca szesnastka. Lecimy teraz z bitem. Przygłosimy.
Bo wiem, że mogę.
Jak nie mogę, to mogę. Siema, siema, jestem Jankiel, młody kot. W Górnym mieszkam już 19 rok. To moja pierwsza nawijka, a ciebie łapie szok. Dla was to nic, a dla mnie milowy krok. Wkurwisz mnie, to wyrwę ci kręgosłup, fokus smok. To moja pierdolona gorąca szesnastka, nawet nie wypłynęła ze mnie talentu garstka. Poł, wystartowała jak Usain Bolt. Chciałeś mnie zatrzymać? Pech, zablokował ci się Colt. Do gry teraz wchodzi trójmiejska młoda gwardia, która zauważenia jest warta. Pierdolisz coś za plecami? Kurwo, jesteś marna. Nie bawię się w ceregiele, bo nie mam czasu. Gdy piszę, to piszę w ciszy, nie lubię hałasu. Dobra, kończę moją szesnastkę, ty napisz swoją, a ja idę spić śmietankę. Bo! To była moja pierdolona gorąca szesnastka, a teraz czas na nominację. Nominuję tak, mojego ziomeczka z dzielnicy Śmiejana, czekam na ciebie, mordko. Nominuję tak, Kwasa z Wejherowa, Wiktorek, czekam na ciebie. Nominuję jeszcze Sowę z Gdyni, podoba mi się twój rap, oraz Klemensa, też podoba mi się kurwa twój rap. I chciałbym jeszcze mojego serdecznego ziomeczka, przyjaciela z kurwa od serca nominować Robsona. Bang!